Nazywam się Małgorzata Karwala, jestem nauczycielem konsultantem w Małopolskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Reprezentuję ośrodek w Nowym Sączu. Z wykształcenia jestem pedagogiem specjalnym, jestem także ekspertem Komisji Kwalifikacyjnych i Egzaminacyjnych do spraw awansu zawodowego nauczycieli. W związku z licznymi pytaniami y, przysyłanymi do nas za, za pośrednictwem różnych kanałów y, społecznościowych, chciałam Państwu przypomnieć, jak zakończyć staż w obecnych przepisach prawnych. W związku z, y, z epidemią, w związku z ogłoszeniem stanu epidemii, y, nauczyciele rozpoczęli kształcenie na odległość. Nie realizują niektórych zadań zapisanych w swoim planie rozwoju. Proszę się zupełnie tym nie martwić, ponieważ y, przepisy związane z zakończeniem stażu na kolejny stopień awansu zawodowego nie zmieniły się jak do tej pory. Nauczyciel, który chce zakończyć staż, musi przede wszystkim opracować sprawozdanie z realizacji planu rozwoju. Jest to ogłoszone w przepisach, które zostały y, zapisane w rozporządzeniu z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, z późniejszymi zmianami w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I jest tam zapis, że nauczyciel opracowuje sprawozdanie i składa dyrektorowi w ciągu siedmiu dni od dnia zakończenia stażu. I w dalszym ciągu przepis ten obowiązuje. Nauczyciel może zrobić to za pom-, za pośrednictwem maila, za pośrednictwem poczty. Najlepiej uzgodnić to ze swoim dyrektorem, w jaki sposób będzie to sprawozdanie złożone. Złożenie sprawozdania nie jest jeszcze elementem zakończenia stażu. Dopiero otrzymanie oceny dorobku zawodowego za okres stażu, tutaj podkreślam, oceny dorobku zawodowego. Ocena pracy już nie jest elementem zakończenia stażu i nie jest wydawana na zakończenie stażu przez dyrektora. Otrzymanie oceny dorobku zawodowego świadczy o zakończeniu stażu na kolejny stopień awansu zawodowego nauczyciela. Opracowanie sprawozdania, otrzymanie oceny dorobku zawodowego może nas już przygotowywać do, y, przygo-, przyrzą-, sporządzenia dokumentacji dołączonej do wniosku. W zależności od tego, na jaki stopień awansu nauczyciel będzie miał postępowanie, w taki sposób musi dalej postępować. Jeśli to jest nauczyciel stażysta, który stara się o stopień nauczyciela kontraktowego, to musi złożyć wniosek do swojego dyrektora szkoły o wszczęcie postępowania kwalifikacyjnego na stopień nauczyciela kontraktowego.
I dołącza do tego odpowiednią dokumentację, która jest zapisana w rozporządzeniu z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Jeśli to jest nauczyciel, który kończy staż, y, y, na stopień nauczyciela, y, mianowanego, to składa wniosek do swojego organu prowadzącego szkołę. To nie jest zawsze ten sam organ, w zależności od tego, jaka to jest szkoła. Czy to jest szkoła publiczna, czy to jest szkoła niepubliczna. Musi dokładnie wiedzieć, kto jest organem prowadzącym jego szkołę. I składa tam wniosek o wszczęcie postępowania egzaminacyjnego, ponieważ to postępowanie jest właśnie przypisane do, y, postępowania na stopień nauczyciela mianowanego. Jeśli to jest nauczyciel, który stara się o stopień nauczyciela dyplomowanego, składa wniosek do organu sprawującego nadzór pedagogiczny. Oczywiście wniosek ten zaopatrzony jest odpowiednią dokumentacją, która w tymże samym rozporządzeniu jest opisana. Zmiana w rozporządzeniu dotyczyła tylko właśnie, y, zmiany z oceny pracy po zakończeniu stażu na ocenę dorobku zawodowego po zakończeniu stażu. Należy również pamiętać, że w przypadku tych pierwszych dwóch stopni, czyli ze stażysty na kontraktowego i z kontraktowego na mianowanego, nauczyciele ci mają przypisanego opiekuna stażu. Opiekun ten ma też swoje obowiązki związane z zakończeniem stażu. Przygotowuje on projekt, y, oceny dorobku zawodowego czy projekt opinii na temat realizacji zadań przez nauczyciela w okresie stażu. Y, I składa ten projekt, y, dyrektorowi szkoły w odpowiednim terminie, to jest właśnie w terminie siedmiu dni od dnia zakończenia stażu przez nauczyciela. Nauczyciele stażyści, y, składają swoje wnioski o postępowanie do trzydziestego czerwca danego roku, ponieważ dyrektor musi, y, wszcząć postępowanie, y, kwalifikacyjne. Nauczyciele, którzy starają się o stopień nauczyciela mianowanego, składają swój wniosek w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia w danym roku, w którym otrzymają ocenę dorobku zawodowego. To jest ich ostateczny termin na złożenie wniosku. Po tym terminie niestety sprawa już jest nieaktualna. Jeśli chodzi o nauczycieli, y, starających się o stopień nauczyciela dyplomowanego, to od dnia otrzymania oceny dorobku zawodowego mają trzy lata na złożenie wniosku. Tak jest w obecnie obowiązujących przepisach. Oczywiście, że większość nauczycieli będzie chciała złożyć te wnioski do trzydziestego czerwca, żeby mieć postępowanie w tak zwanej potocznie sesji letniej, ponieważ nie ma już sesyjności pracy komisji, ale wtedy postępowania odbywają się w okresie wakacyjnym. Nie jestem Państwu w tej chwili w stanie powiedzieć, czy będą jakieś zmiany, czy nie. Na razie nie ma żadnych przepisów, które by tą sytuację nam zmieniały.
W razie wątpliwości można się do nas zgłosić mailem, można napisać zapytanie. W ciągu kilku dni złożymy odpowiedź. W sytuacjach takich podbramkowych proszę się zgłaszać na naszego Facebooka, złożyć tam zapytanie, administrator natychmiast w odpowiednie ręce złoży to zapytanie. Zapraszamy na nasze formy doskonalenia, które realizujemy teraz właśnie w postaci sieci, w postaci warsztatów online, ale myślę, że niedługo wszystko wróci już do normy i będziemy mogli spotkać się z Państwem osobiście. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.